Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa w Teatrze Scena Współczesna. Ja nazywam się Łukasz Matecki, jestem aktorem i jest ze mną również...
A ja nazywam się Maciej Makowski i też jestem aktorem.
Też jest aktorem.
Serdecznie zapraszamy na spektakle. Tak. Obserwujecie
dwudziestego trzeciego wrzesień.
oraz,
dwudziestego czwartego wrzesień.
bo gramy dwa razy, dlatego jest dwa razy napisany. Oraz drugi spektakl.
dwudziestego piątego września Historia świata w nieco skróconej wersji. Z okazji Trójdzionka Teatralnego.
Ale to nie wszystko. Kochani, zapraszamy na A S W. Co to jest, Łukaszu?
Akademia Sceny Współczesnej. Program warsztatów teatralnych dla młodzieży szkolnej, yy, szkół średnich. dwudziesty czwarty, yy, dwudziesty czwarty wrzesień, godzina piętnasta. Pamiętajcie, dwudziesty czwarty wrzesień, godzina piętnasta, A S W.
Zapraszamy do Teatru Scena Współczesna. Przyjdźcie! I jeszcze jedno. Nasz adres to Giordana Bruna dziewięć.
Wejście od bramy przy adresie Bruna dwanaście. Wchodzicie w tą bramę i do, docieracie do nas.
Serdecznie zapraszamy. Czekamy.